No, jesteśmy nad potokiem w Roztokach. Pierwsza dekada lutego. Niby zima, wiosnę czuć. Dzisiaj upieczemy cienkie ciasto w tej oto foremce. No, będziemy coś próbować zrobić pizzę. Zobaczymy. Więc wlewamy troszkę wody. Dodajemy mąkę pszenną. Robimy to raczej na oko wszystko, no ale niech będzie. Pewnie najpierw mąkę dać, dopiero potem wodę wlać, żeby się kluski nie zrobili. Będę dłużej mieszał teraz. No trudno. Mieszamy sobie. Za mało wody. No, kluski się zrobią. Nie w tej kolejności, trudno. Ale warunki bojowe. Słychać szum potoku. Dodajemy trochę oleju. Mieszamy. No, dodamy trochę oregano. To są te magnetyczne pojemniki na przyprawy. No, wypadałoby posolić.
To na pewno będzie fajnie.
Sypie się sól, sypie. Chyba wystarczy.
Ja tutaj już sobie damy radę, bo tutaj na miejscu jak będzie
Myślę, że jednak więcej tego oregano dam.
to
Coś mało tego jest chyba.
tutaj się przebalkujemy sobie damy. Dobrze.
Będzie mocno oreganowe ciasto.
Tak nie tak mocno, żeby nie
No tak, zapomnieliśmy o proszku do pieczenia.
No najważniejsze jest.
Niby powinno się wsypać 2-3 łyżeczki.
Dobra. Dzięki również do usłyszenia.
Wsypujemy. Jedna, druga,
Bardzo przyjemny pan.
trzecia.
Mieszamy, wąchamy.
Trzeba będzie dodać wody.
No na pewno. Jest za gęste ciasto. Ech! To teraz będzie za rzadkie, jak znam życie. Trzeba będzie mąki dodać. No ale to... <laughs> Tu Grześ podpowiada, żeby trochę odlać.
Odlać.
A oto Grześ.
Oczywiście w filmie to skrócimy to kręcenie, mieszanie.
Właśnie nie możesz.
Znaczy przyspieszam tylko.
Ja nie lubię właśnie u Makłowicza tego, że on, wiesz, odcina to, co istotne.
Aha, rozumiem.
To jest cały proces.
No jest cały proces. Dobra. To teraz palić. Aha, no trzeba palić kuchenkę. To wszystko jest przygotowane. Stoi, niech się grzeje. Niech się grzeje. Wypadałoby choć troszkę posmarować tę foremkę. Aczkolwiek olej zawarty w cieście.
To jest olej roślinny, o co chodzi.
Olej roślinny tak. Samochodowego nie będziemy używać. Żeby to tak długo nie trwało, to... Patrz, tutaj serwetka. Przygotuję sobie serwetkę. Najlepszym narzędziem, które jest zawsze pod ręką, pędzelek ręczny.
Pędzelek ręczny.
No to jest, mówię, narzędzie, które jest zawsze pod ręką. Wysmarowaliśmy. To jest potrzebne po to, aby wytrzeć ręce. No, żeby tego ciasta jakoś tak więcej się zrobiło. No dobra. Próbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, tu nie. Ok. Jest wyrównane mniej więcej. Niech to się piecze. Czasomierz wstawiony, czyli foremka z wodą. Jak się wygotuje ta woda, to upływa 30 minut. Zrobimy jeszcze jeden manewr, bo jest jednak chłodno. Ktoś to mamy przecież luty. I całość przykryjemy, mimo wszystko, że jest ustawiona osłona. Całość przykryjemy termoobiegiem, termomiksem, kocem. Gustowny czerwony kocyk. Przykrywamy. No i czekamy. Tak na wszelki wypadek, bo jak się zagapimy, ustawimy sobie budzik, żeby nam przypomniał. Stoper, minutnik. Ustawiamy go na 30 minut.
Startujemy. Proszę bardzo, wystartował. To może nie trzeba było aż tak bardzo rozkładać, wiesz?
Nie, tylko tyle. Tyle i dajemy na to. Dawaj.
Ale nie złożymy na pół?
Nie, daj go tak.
Aha. A to może to zdejmiemy.
Może być tym. Bez problemu.
Może być tak? Czyli Thermomix. Ona się nie zapali?
Proszę?
Nie zapali się?
Nie, naprawa, to jest jak folia. To będzie tyle, że będzie robiło balon.
No wiadomo.
Nie musieli go obciążyć tak czymś. O. Może nie ten, może nie poleci.
<clears throat> Nie, no. Tego jeszcze nie grali, ale tu się fajnie ciepło zrobimy. Tak to wygląda. Tak się to upiekło. Teraz szybko na to położymy kiełbaskę. Niestety zapomniałem wziąć sera żółtego, więc powiedzmy, że to będzie trochę takie oszukane. Pseudo pizza. Powiedzmy, że będzie to zapiekanka.
Może jeszcze tej kiełbasy. Żeby była grubsza warstwa.
Przepraszam. Weźmiemy cebulkę.
Tam jest ręcznik.
Cebulka jest prażona.
Weź sobie wytrzyj.
Cebulka jest prażona. Tak to posypiemy. No przydałby się, kurczę, ser żółty. Przydałby się, no ale to cóż, skleroza. Skleroza. Ostro postępująca skleroza. Rękawiczki robocze. Najlepsze. I wstawiamy jeszcze na chwilę. Przy czym, nie pokazałem zegarka, ile to czasu upłynęło. Więc upłynęło 28 minut. No teraz odjąć, no to powiedzmy 23 minuty. No, upłynęło chyba 10 minut. Wygląda to w ten sposób. Wow! Zapomniałem, że to jest na ogniu pieczone. <laughs> O, gorące, gorące. A chcę po prostu to przekręcić, bo piecyk ma to do siebie, że on tamtą stronę mocniej, mocniej piecze. Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę podtrzymamy i za chwilę będziemy konsumować. Przygotowaną pseudopizzę zapiekankę. Trzeba się uzbroić w rękawiczki. Może wyłączmy gaz. Wyłączyliśmy. No, jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób.
<clears throat> Ślinotok mamy wszyscy. No teraz trzeba by tylko to jeszcze wyjąć z foremki. Przepraszam, muszę wziąć widelce, bo jest za gorące do. No, widelec wyłaź. Jest. Przypaliło się, nie przywarło. Kurczę, jak to, o, dziękuję bardzo, super.
O, o, o! Ale narzędzie.
Tak. No. Oby tylko nie spadło na ziemię. Wykorzystamy teraz jeszcze tąże foremkę do upieczenia białej kiełbaski.
Ale nie po bieszczadzku. Bo nie wiemy, jak to jest.
Nie wiem, jak to jest, ale może... Dobra.
Z cebulką.
No to mamy.
Cebulkę. <laughs> Mamy cebulkę.
Nie, się śmieję, wiesz.
Podlejemy tylko olejem trochę, żeby to nie przywarło. No i będziemy piec białą kiełbasę.
A może posyp tą cebulką?
Ona nie teraz piecze za bardzo, ona jest pod koniec, pod koniec.
Aha. Pod koniec, tak? Dobrze.
Dobra, wstawiamy, zamykamy, odpalamy. No, przechodzimy do najfajniejszej części. Mam nadzieję, no, że no, będziemy, szkoda, że wcześniej tej kiełbasy nie położyli.
Ja zamawiam to, gdzie samo ciasto.
Będziemy to teraz, dobrze, będziemy to teraz kroić. Przydałaby się jednakże deska do krojenia. <laughs> Grzesiek, masz deskę do krojenia?
Właśnie nie wiem, czy wziąłem,
Ale uda ci się przecież pokroić. Jej nie potrzeba, jest wszystko w porządku.
Już. Wygląda to na przekroju w ten sposób.
No, bardzo ładnie.
Zapach jest kurny, nie będę się wyrażał, ale jedno słowo się ciśnie na usta. Wyjmujemy drugą miseczkę i trzecią.
Wszystko jest nie potrzeba.
Nie, Grześ, już nie szukaj.
ale tak jeszcze muszę sobie.
A rozumiem, że chcesz wykorzystać, zrobić porządek. <laughs> No jednak pomocnik jest, ale jest za mało miejsca.
Ja poproszę bez kiełbaski.
Bez kiełbasy to ja przesunę.
Tak, absolutnie.
Nie wzięliśmy ketchupu ani żadnego jednego sosu do tego. Ale zapach, ja chromole.
A ja poproszę ten kawałeczek, tak.
Ekstra. Dobra, dziękujemy za smacznego.